Witajcie, Grupa Eksploracyjna N S Kazan. W dzisiejszym materiale pokażemy cmentarzysko pociągów. Więc dużo tego nie będzie, ale tak żebyście Państwo widzieli, co się dzieje, jeżeli już pociąg jest nieużyteczny dla podróżnych.
Tak jest. Poruszamy się śladem łowcy ruin i zobaczymy sobie skład opuszczonego pociągu E N pięćdziesiąt siedem. Widać, że ktoś tu przebywa, bo <clears throat> są. Chociaż powiem Wam szczerze, że ten pociąg tak wcale tragicznie nie wygląda. Za oknem kolejne składy. My jesteśmy akurat w tym tutaj. A teraz z tej strony zobaczymy i są kolejne pociągi. Idziemy dalej. Toaleta. Widok na przedziały i idziemy dalej. O, idziemy do następnego pociągu. Także żegnamy się na razie z tym składem. To był ten pociąg, który odwiedziliśmy.
Ten jest zamknięty, do niego niestety nie wejdziemy. Idziemy za Maćkiem. Spróbujemy wejść do kolejnego składu. Niestety te składy są pozamykane. No nic, szukamy dalej.
Bardzo dużo tutaj muszek lata. Do wszystkich pociągów się nie dostaniemy, ponieważ są zamknięte. Ale mniej więcej tak to właśnie wygląda. Są opuszczone na cmentarzysku kolejowym i czekają na zazłomowanie.
Ok. Ok. Mamy kolejne składy. O, mamy, mamy szczęście, ale wygląda na faktycznie supernówkę. Ok. Jesteśmy już, jesteśmy już w składzie, tym drugim. Miejsca służbowe. Trochę luftu. Ten pociąg naprawdę wygląda tak, jakby był nowy. Zobaczcie. Coś pięknego. Polregio. Naprawdę, mam wrażenie, że ten pociąg za chwilę zostanie podstawiony na peron i że będzie można z niego skorzystać, jadąc gdzieś w dalsze regiony Polski. Teraz jesteśmy w sercu samego pociągu. Proszę popatrzeć. Zawsze mnie ciekawiło, jak to wygląda. Zawsze mnie ciekawiło, jak to jest siedzieć tutaj w kabinie.
Radio. Gaśnica. Co?
No, to na tyle. Jeżeli by się spodobał ten filmik, to dajcie jakiś tam komentarz, suba. A my się żegnamy i zapraszamy na kolejny film. Kazan.
Tak jest. I Broda. Cześć, pozdrawiamy z opuszczonych pociągów. Do zobaczenia w kolejnym filmie.